Dzień dobry, Angelika Olejniczak. Co w ten weekend w gminie Osielsko? W sobotę drugiego kwietnia w Żołędowie czekają nas dwie imprezy. O piętnastej zapraszamy na stadion w Żołędowie na mecz A-klasy. Wiktoria Niemcz Osielsko zagra z Gwiazdą Bydgoszcz. Przygotowaliśmy dla chłopaków pewną piosenkę, która, mamy nadzieję, doda im trochę otuchy.
Codziennie bierze mnie złość i codziennie mam tego dość.
Codziennie mówię, że nie, lecz w końcu idę na mecz.
Bo on mówi, że to zdrowo, że zaprawę trzeba mieć sportowo. Jeśli zimno, mogę włożyć jego płaszcz,
Lecz on musi przecież grać.
Bo mój chłopiec piłkę kopie, wczoraj bramki strzelił dwie. Od niedzieli do soboty ciągle tylko mecz, mecz, mecz. Czasem w głowie mi się kręci od tych wszystkich trudnych nazw. Tu ktoś gola strzelił z rogu, a ta linia to jest out.
Bo mój chłopiec piłkę kopie, wczoraj bramki strzelił dwie. Od niedzieli do soboty ciągle tylko mecz, mecz, mecz.
O szesnastej trzydzieści zapraszamy na tor speedrowerowy w Żołędowie. Zjadą się tam najlepsi zawodnicy Okręgu Północnego na kryterium asów. Nasz klub Autojazda Mustang Żołędowo będą reprezentować Zuzanna Klet, Jakub Kuś, Sebastian i Radosław Morawiak oraz Marcel Świątkowski. Serdecznie zapraszamy.